Pani Aniu, jesteśmy dzisiaj na planie nowego sezonu MasterChefa, nowe studio, nowa spiżarnia. Czy tutaj będzie się gotować lepiej naszym uczestnikom?
Na pewno inaczej, bo jak my weszliśmy do studia MasterChefa, jak uczestnicy tutaj weszli pierwszy raz, to było takie wielkie wow! No na taką kuchnię długo czekaliśmy, dwanaście edycji i oto jest nowa, piękna. No myślę, że to mobilizuje do tego, żeby też było to gotowanie takie piękne i bardziej nowoczesne. No spiżarnia chyba jeszcze nigdy nie była tak wyposażona. Jak oni tutaj wpadają, to po prostu tak upychają te koszyki, że potem nie mogą ich unieść. No nie mogę się doczekać, jak ta edycja będzie się rozwijała, ale z tego, co do tej pory obserwuję i z tego, co próbowałam, no to mogę powiedzieć, że jest wyśmienicie.
No właśnie, czy jeszcze po takim czasie zaskakują Panią te smaki, które tworzą uczestnicy?
Czasami zaskakują, a czasami to jest po prostu takie dobre to, co znane. Natomiast pomimo tego, że my jesteśmy tacy sami, jury, chociaż w tym roku jury nie jest takie samo, <laughs> ale jury bywa podobne, a uczestnicy się ciągle zmieniają i to jednak są indywidualne i gusty, i techniki, i, i sposoby traktowania produktów, także zawsze jest coś nowego, zawsze jest coś, co zaskakuje, a przy tym my dbamy o tym, żeby niespodzianek nie zabrakło.
Chciałam tutaj zapytać o to, jak rozwiązujecie te konflikty jurorskie, że czasami komuś coś smakuje, drugiej osobie nie. Czy więcej jest jednak śmiechu, czasami jednak ktoś musi postawić tą kropkę nad i.
No oczywiście ktoś musi postawić i oczywiście ja chcę, żeby to była moja kropka, Michel jego, Magda też lubi stawiać kropki, no a teraz mamy jeszcze Tomka, więc dużo się dzieje. Często się sprzeczamy, żeby nie powiedzieć zawsze, ale przy tym po pierwsze jesteśmy dorośli, a po drugie jeszcze jesteśmy dziećmi, <laughs> więc robimy to czasami bardzo głośno, czasami się kłócimy jak włoska rodzina, ale zaraz potem się ściskamy, przytulamy i zamieniamy wszystko w żart. Myślę, że wiesz, ta, ten, ten brak zgody powoduje, że ten konkurs, jakim jest MasterChef, nie jest taki przewidywalny.
Tutaj przejdźmy teraz do, tele, do kolejnego tematu. Są wakacje, jest taki czas, gdzie właśnie pani często musi dużo pracować. Zastanawiam się, czy jest jeszcze ten taki czas dla rodziny, bo pani mało go pokazuje w social mediach. Czy to jest taki celowy zabieg, czy jak to wygląda?
Celowo od pewnego czasu mniej pracuję. Nauczyłam się odmawiać nieraz bardzo fajnym projektom czy zaproszeniom, dlatego że no chyba nie ma nic dla mnie ważniejszego teraz niż przebywanie z moją rodziną, z moimi dzieciakami. I tak, no, wyjeżdżam na Mazury, do miejsca, gdzie już byłam rok temu. Tam mamy, wiesz, dom w lesie, nad jeziorem, są bociany, żaby, komary też oczywiście, ale są też ryby, rowerki wodne. Już się nie mogę doczekać tego czasu.
E, I jeśli go nie pokazuję, to dlatego, że po pierwsze to jest czas tylko nasz, a po drugie to nie są żadne fajerwerki, to nie są Malediwy, to nie są Mauritiusy. To jest po prostu, wiesz, taka, taka codzienność, która e, no, na ten moment mi jest najbardziej potrzebna i jest dla mnie naj, najwspanialsza, ale niekoniecznie musi być dla obserwatorów.
Ale właśnie te taka piękne zakątki polskie też są e, urocze i czasami wyrównują właśnie te standardy Malediwów. Chciałam się jednak e, spytać, bo w tym roku obchodzi Pani szóstą rocznicę ślubu.
Serio?
Tak, prze- e, przeliczyliśmy tutaj, że to jest aż szósta rocznica ślubu i chciałam się spytać o taki przepis na udany związek według Pani.
E, śmieszy mnie to, bo e, jak to jest szósta rocznica ślubu, to chyba na te sześć lat pięć razy o rocznicy zapomniałam. Teraz <laughs> może będę pamiętać, bo to jest y, we wrześniu, tak? drugiego września, to na obrączce mam napisane, więc żeby pamiętać, ale wydaje mi się, że tak, że drugiego września. Tak, a nie mam żadnego przepisu, e, oprócz tego, że e, hmm, no nie zawsze bywa słodko, ale czasami niektórzy jak się uczą gotować, to w pewnym momencie porzucają wszystko e, i zaczynają zamawiać dietę pudełkową, a ja może radzę, żeby dokończyć ten przepis, starać się go ulepszyć, doprawić. E, też z biegiem lat składniki jak z biegiem roku się zmieniają, więc cały czas trzeba e, no, mieszać w tym garnku, mieszać.